Siemanko, cześć, z tej strony Dominik, jest ze mną Czarek.
Siemanko.
To jest kolejny odcinek rozmowy o rynkach. Zapraszamy Was do zaobserwowania nas na social mediach takich jak TikTok, Instagram, Twitter oraz przede wszystkim YouTube. O 11:30 pojawi się ten film, więc pewnie jak... No, o 11:30 będziecie go widzieć. Przechodzimy do TradingView. Chodzi o TradingView, na Bitcoinie mamy 116 700 dolarów. Także nocka była dosyć ciekawa. Mamy mocne wybicie. Jest już widoczny pozytywizm na Twitterze, na wielu innych platformach social media. Jeśli chodzi o dominację Bitcoina, to ona delikatnie się cofnęła. Do mojej formacji analizy technicznej niestety nie cofnęło, więc na razie musimy zostawić tak, jak jest. Jeśli chodzi o Ethera, kwota, która dobiła, to 2961 dolarów. Także mieliśmy ładny, ładny skok w przeciągu naprawdę raz, dwa, trzy, czterech dni, gdzie zrobiliśmy 17%. <clears throat> Dosyć sporo. Jeśli chodzi o Hyperliquid, bo to też ciekawe, Hyperliquid idzie na ATH. I ATH, które wynosi 45,27, no nie, 45,8, prawie 46 dolarów. <clears throat> Też ładnie się wspina. Ciekawy jestem, jak się ten rajd zakończy. Oczywiście to, co mówię, to co Czarek zaraz będzie też wspominał, to nie jest żadna porada inwestycyjna, to są nasze osobiste odczucia i jakby, że tak powiem, wyrobione zdania na temat tego, co się dzieje na rynku. Co my tutaj jeszcze mamy? Zobaczmy sobie Solanę. No Solanka tak powoli, powoli się coś tam wspina, ale nie jest to jakiś tam rewelacyjny wzrost.
Tak średnio trochę.
Kurde, ale to ciekawe, bo zobacz, ETH zrobiło tutaj w ciągu tych 4 dni 17,5%, a Solana 11%? Ciekawe akurat. Z reguły było tak, że ta Solana pompowała jak popierdzielona w tych ostatnich <clears throat> strzałach.
No teraz moim zdaniem wreszcie jakieś tam wszystko dobrze wygląda dla Ethereum. Napływa tam kasa do ETF-ów, wchodzą te ETF-y stakingowe, także się wszystko zaczęło dobrze po tych tylu miesiącach. Może wreszcie odrobi troszkę do Bitcoina, takie jest moje zdanie. No i teraz już się w sumie zaczęło to dziać. Od paru dni.
No, w nocy Robinhood na przykład w nocy właśnie oficjalnie włączył staking, tak jak Czarek mówi.
No gadaliśmy o tym chociaż na offie.
Więc jakby to jest kolejna firma, która gdzieś tam się będzie tym chwalić. No i ciekawe, czy to jest początek jakichś mocnych wzrostów, bo w sumie jeszcze nie widzieliśmy jakichś mocnych, mocnych skoków cenowych na Etherze.
No ciekawe. Ciekawe. Chcesz coś powiedzieć o DAX-ie, o rynkach tradycyjnych?
No możemy. Tak, DAX zrobił ATH. Zrobił ATH bodajże we wtorek albo w środę. I wyglądało wszystko dobrze. Teraz mamy w nocy spadki troszkę były po kolejnych informacjach od Trumpa, ale to powiemy już w newsach ze świata. A no, DAX wygląda dobrze. Teraz troszkę mamy cofkę wczoraj. W nocy poprawiliśmy, tworzymy się dzisiaj tylko wzrostową. Także będzie można tam próbować coś pograć. Bardziej ciekawe rzeczy dzieją się na US 500. Możemy tam przejść. <clears throat> US 500 pokaż. Bo wczoraj mieliśmy kolejne ATH. Wczoraj tu zrobiliśmy. Wczoraj dużo lepiej znowu zachowywały się amerykańskie rynki niż wszystkie akcje. No i mamy bardzo ciekawe właśnie rzeczy, kontrastując to z obecnymi informacjami, gdyż kolejne informacje napływają o cłach, ale o tym powiem więcej. W każdym razie zapamiętajmy, że zrobiliśmy wczoraj nowe ATH. Dzisiaj możemy pokazać, albo dobra, nie będziemy nic pokazywać, pokażemy to później. Dolar troszkę się umacnia, możesz pokazać złotówkę do... Powoli, powoli, powoli.
Tak, jest delikatne, delikatne takie odbicie. Na razie nic nie...
Płytka korekta ruchu spadkowego. <laughs> Tak by można to określić.
Mhm. <laughs> Tak, ta płytka taka, lekko płytka taka. Jak Zatoka Pucka na Helu.
Jak woda w Wiśle przed tymi opładami jeszcze sprzed 3 dni.
O, no, pięknie ujęte, o to chodzi.
No i tyle, no. Ropę możemy zobaczyć. Pokaż ropę, co tam się na ropie. Na ropa nic się nie dzieje. Stanęło i nic się nie zmienia.
Nawet trochę zeszła, nie?
No i zobaczmy CoinGecko, tam będzie ciekawiej.
Bo tutaj...
Wejdźmy na CoinGecko.
O, no, na CoinGecko będzie dyskoteka dzisiaj na kółkach.
Bo najwięcej teraz się dzieje na krypto i dlatego przejdźmy właśnie do CoinGecko.
O, Bonk!
No.
Bonk, zobacz co Bonk napierdala.
Bo
42% człowieku.
tak, w tydzień.
Bo...
Etena 30, no i tu już widać, pokaż, bo nie pokazaliśmy dominacji Bitcoina. Dominacji Bitcoina.
Pokazywałem, pokazywałem, zobacz.
Była, okej, no tak, była.
Narysowałem formację nawet do niej specjalnie.
Ale nie pokazywaliśmy jej na mniejszej osi.
A, na mniejszej, po każdej na mniejszej, no.
Pokaż na jakąś godzinę. Będzie troszkę widać ten spadek, no ile? Spadliśmy z 66 do 6, no w sumie tylko poniżej procenta. A spadliśmy tak mało na tej dominacji, a zobaczcie, co się dzieje. Wróćmy do CoinGecko teraz. No i tak mało spadek dominacji przy wzrostach, przy jednoczesnym wzroście Bitcoina, ceny Bitcoina, wyceny Bitcoina daje nam takie fajne efekty, że wiele coinów mamy już powyżej 20% w ciągu 7 dni. No i tak.
No i dawno nie było takich skoków.
Tak, Ethena wraca, widzę, do łask, chociaż ona już kosztowała ponad dolar, ja pamiętam. Jak ją ostatni raz pokaż Ethenę. Ona miała swój moment na rynku, że szła jak szalona.
O.
No, 1,25 było. Ale mocno się cofnęła. Także teraz coś tam widzę, że odbija znowu, chociaż nie wiem, czy to jeszcze żyje. I dlaczego odbiło. Dobra, cofnijmy się. Tak to tak, Bonk, ten pingwin to memy, Pepe memy.
Jeśli chodzi o Pengu i jeszcze parę innych coinów, no to one weszły na Pump Fun, z tego co wiem.
No to jeszcze myślę, że ten Pump już.
Ogólnie i też tam Hyperliquid z Perpetuals coś tam się uaktywnił ostatnio, bo wyskakiwały mi newsy na ten temat. I nie wiem, czy to właśnie nie jest, te wzrosty, to nie jest, też podpompowanie jest związane z tym właśnie.
Nie wiem, jakiś czas temu Pump Fun miał być w ogóle zbanowany i miał paść, także ja w ogóle nie wiem tego akurat. PP, SPX, XLM, no to już nie jest mem. No, Algo, Sei, L1 widzę. O, Arbitrum. <laughs> Arbitrum to też zobacz, pokaż mi to, bo to katastrofa była. Odbił on coś tam?
O chłopie, zobacz, co tu się stało.
No nie za bardzo. No, on był, jak ostatni raz na niego patrzyłem, a to wcale nie było tak dawno, to był na all time low. 100% osób było w stracie. <laughs> Nikt, ani jedna osoba nie była w zysku, bo jak oglądałem, to nie wiem, kiedy to było, no ale to niedawno było.
<laughs>
No i coś tam odbił, no ale to jest, to żenada jest.
A, czyli tak, zobacz, on tak po świętach ludziom prezent zrobił.
Żenada jest. No nie, katastrofa.
O kurna, ale ktoś musi być wkurwiony.
Katastrofa. Katastrofa. Dobra, wróćmy z tego trupa.
Ej, to jeszcze jest. O, Sui widzę, no ogólnie stado coinów, no, że tak powiem.
No co, 15% w tydzień, myślę, że to byłaby taka średnia. Zobaczmy, czy ktoś w ogóle jest na minusie, chociaż jeden coin. Zejdźmy na sam dół. Top 100, nikt. No, jest ktoś. OKB, czyli to token OKX-a, Leo token. Nie, dobra, wróć tam, bo to już będą te mniejsze coiny. Wróć tam. I posegreguj znowu. Posegreguj znowu, bo się rozjechało. Na sam dół? No, przegranych prawie nie ma, no bo tak naprawdę na samym dole są stablecoiny, które są na zero. No tam najgorsza OKX minus 1%. No ale no, tak jak mówię, spadająca dominacja i rosnąca wycena bitcoina to jest najlepsze, co może być dla rynku kryptowalut, no i to teraz obserwujemy. Przechodząc do newsów, tak jak w poprzednich dniach kontynuujemy temat ceł i ich podnoszenia. I dzisiaj w nocy gruchnęła informacja, że Donald Trump ogłosił plan podniesienia ceł na niektóre kanadyjskie towary z 25 do 35%. I teraz powiem, czemu nie na wszystkie, bo nowe stawki mają wejść w życie dokładnie 1 sierpnia i dotyczą produktów spoza porozumienia USMCA. Jest to porozumienie podpisane jeszcze przez Trumpa w pierwszej kadencji na niektóre produkty. Zwolnione mają być też m.in. import energii, 10% cło, gdyż Kanada jest głównym, znaczy USA importuje ropę naftową głównie z Kanady i to bardzo by uderzyło w inflację. Także to jest bardzo ważna informacja, że tu zostaje 10% cło, a nie będzie to 35%. No i tak naprawdę retoryka Trumpa nie zmieniła się. Trump twierdzi, że Kanada stosuje niesprawiedliwe bariery handlowe i specjalnie wywołuje deficyt handlowy w USA. I w liście do premiera Kanady Marka Carneya napisał, że problem nie ogranicza się tylko do fentanylu, tylko właśnie też do kwestii ekonomicznych. Równocześnie, co jest bardzo ważne, Trump zapowiedział, że rozważa uniwersalne cła 15-20% na niemal wszystkich partnerów handlowych USA, co mocno zaniepokoiło rynki. W nocy mieliśmy spadki na akcjach, dolar się umocnił, tak jak pokazywaliśmy troszkę na, tak jak troszkę się umocnił, co pokazywaliśmy na dolarze do PLN-a. No i tak, i przejdźmy może do SP500, bo właśnie to mnie bardzo ciekawi, bo zobaczcie, co się działo 2 kwietnia, gdy ogłaszaliśmy cła. Daj jakąś większą oś, dniówkę. No i tak, żeby też oddal wykres. Tak, żebyśmy... Zobaczcie, co się działo, gdy ogłaszaliśmy ostatnio cła. A co się dzieje teraz? W ostatnim odcinku mówiliśmy o cłach na różne kraje, gdzie naprawdę tam wysokie, wysokie stawki były na Kambodżę, Tajlandię, Wietnam i tak dalej, czy nawet Japonię i Koreę Południową. Teraz mamy znowu cła na Kanadę 35%. Dodatkowo w poprzednich dniach mieliśmy informację, że na Brazylię zostają naniesione cła w wysokości aż 50%, co też jest bardzo ciekawe. I czyli znowu tak naprawdę wracamy do bardzo wysokich ceł na bardzo wiele krajów. Tak naprawdę tylko z Chinami jako tako jest dogadane. A zobaczcie, co się dzieje na wykresach. Dzień w dzień nowe ATH. Teraz przejdźmy na godzinówkę może. Przejdź na godzinówkę, Dominik. I zobaczcie, teraz mieliśmy ten spadek. Pokaż tą wielką czerwoną świeczkę. No, z drugiej w nocy, dokładnie, dokładnie. I to jest tak naprawdę mały spadek i od razu odrabiamy. A to jest właśnie, to był moment, pokaż, która to była godzina trzecia, druga? No z drugiej na trzecią to się wydarzyło. Mieliśmy właśnie ogłoszenie ceł na Kanadę i zobaczcie, wszystko odrabiamy i praktycznie znowu jesteśmy na all time high. Także no, dla mnie to personalnie jest bardzo interesujące, że te cła wracają tak naprawdę już może jeszcze nie do poziomu z tego 2 kwietnia i z tej słynnej tabliczki wyciągniętej przez Trumpa, no ale na wszystkie kraje zostaje znowu nałożone cło, tak naprawdę najniższe może się okazać zaraz, że będzie 15%, czyli wcale w porównaniu z tym, co było 0, a rynki jesteśmy na ATH i nie widać, żebyśmy się zatrzymywali. Widzicie, co się dzieje na krypto, na SP500, DAX tak samo blisko ATH, no i jest to bardzo, bardzo interesujące.
No i co my tu mamy? Robinhood udostępnił ETH staking i SOL staking w USA. Znana platforma z handlu akcjami i kryptowalutami ogłosiła 10 lipca start funkcji stakingu dla amerykańskich użytkowników. Za tym idzie, jeśli to zaczyna się w USA, no to możliwe, że też będzie się rozpływać gdzieś tam na inne regiony. To jest ważny ruch, szczególnie że według danych Messari wartość kryptowalut w stakingu osiągnęła pod koniec 2024 roku niemal 59 miliardów dolarów. Czyli dla Ethereum i dla Solany może być to tak zwany prezent, żeby ten store of value gdzieś tam utrzymywać. No i jak widzimy po wykresie naszego Ethera, no to zaczyna się naprawdę dużo, dużo dziać wokół Ethereum. Widać to też po samym scrollowaniu gdzieś tam z sekcji frazy Ethereum. Po prostu ci ludzie, którzy reguły gdzieś tam naganiali na tego Ethera, już ruszyli. Nie dziwię im się, no bo przy cenie 3000 dolarów to jakby nic nadzwyczajnego, no ale widać, że po prostu jest poruszenie altcoinem takim jak Ether i pewnie zaraz zacznie się to dziać z kolejnymi kryptowalutami. A jeśli się zacznie dziać z kolejnymi kryptowalutami, no to może będziemy mieli jakiś altcoin season. W każdym razie to też jest ciekawa sugestia, jeśli chodzi o instytucje finansowe, o duże korporacje, duże firmy, które są na rynkach tradycyjnych, bo tak jak ostatnio rozmawialiśmy, to wchodzi do trendu, żeby kupować kryptoaktywa i w ten sposób podratować trochę, że tak powiem, wyniki na giełdzie. Głównym takim w sumie przykładem, o którym moglibyśmy wspomnieć, to jest właśnie SharpLink Gaming, czyli ta spółka związana z gamingiem. Ona nigdy nie była jakaś bardziej znacząca, też jak patrzyliśmy ją gdzieś tam na wykresie, no to nic nadzwyczajnego, a jak zaczęli ogłaszać swoje strategiczne rezerwy związane z Ethereum, to nagle był tam szalony strzał. No i pewnie tym przykładem pokieruje się kolejny szereg firm, ale dążę też do tego, że instytucje finansowe, które będą pracować na blockchainie związanym z Ethereum, będą chciały też zabezpieczać swój system, że tak powiem, aktywów cyfrowych, kupując po prostu Ethera. No i jeśli chodzi o Ethereum, to też nadchodzi w następnym tygodniu, o czym już wspominałem na początku, w ostatnim odcinku, zaczyna nam wchodzić do łask ustawa Genius Act, która będzie debatowana, tak jak wspominałem, w następnym tygodniu, więc też ciekawe, jak sytuacja się rozwinie, bo jest to gdzieś tam propagowane na Twitterze, że to już niedługo, że to wielka chwila dla kryptoaktywów, więc też pytanie, czy to przejdzie, bo jak przejdzie, no to też te coiny mogą trochę zwariować. No i jeśli chodzi o Ethera, no to po prostu <clears throat> przychodzi chyba ten okres, w którym on będzie miał swoje 5 minut. Chociaż nie ma co mówić hop, zobaczymy, jak ten wykres będzie dalej się tutaj rozwijał.
No i to by było na tyle. Chyba że Czarek ma coś do dodania odnośnie tego, no to zostawiam mu.
No tylko mi ten Ether teraz już od paru dni dobrze wygląda. Wszystko się tam zgadza teraz. I te stakingi, i napływy do ETF-ów, i coraz więcej słyszę o nim, także ze wszystkich kryptowalut teraz Ether wygląda najfajniej. I tyle chciałbym dodać.
No dobra, no to mamy komplet, że tak powiem, w tym newsie.
Dobra.
Dobra, z naszej strony to jest wszystko. Chcielibyśmy, żeby te odcinki były jak najbardziej treściwe, zawierały też jak najwięcej mięsa, czyli w konsekwencji były jak najkrótsze, a miały najwięcej informacji. Z mojej strony i Czarka to jest na tyle. Dziękuję za uwagę.
Ja również dziękuję.
Zapraszamy Was serdecznie do zaobserwowania naszych social media, TikToka, Instagrama, YouTube'a, no i Twittera, w którym też bardzo mocno się ostatnio uaktywniliśmy. Na każdej z tych platform dowiecie się czegoś na temat rynków finansowych. Staramy się wrzucać dla Was zarówno rolki, posty, jak i filmy takie jak ten. Także dziękujemy jeszcze raz i widzimy się, słyszymy się tak naprawdę w następnym tygodniu, na początku następnego tygodnia. Dziękuję.